Hej, witajcie, z tej strony Amelka. E, dzisiaj bym chciała pozdrowić moją całą klasę plus jedną osobę z drugiej klasy. E, tak. Pierwszy numer to Daniel Baryłka, pozdrawiam. Drugi Zuzia Habras, pozdrawiam. Trzeci Ala Chechelska, pozdrawiam. E, czwarty Arek Chuchała, pozdrawiam. Piąty e, Justyna Grabowska, pozdrawiam. Szósty Kacper Kilianek, pozdrawiam. E, siódmy Karolina Kotulska, pozdrawiam. Ósmy, e, ósmy Jarek Kozak, pozdrawiam. Dziewiąty Wiktoria Oku, pozdrawiam. Dziesiąty ja, <laughs> pozdrawiam. E, jedenasty Kamil Socha, Sochaj, pozdrawiam. Dwunasty Julia Stateczna, pozdrawiam. E, e, trzynasty Wiktor, e, Przemek Sulima, pozdrawiam. E, czternasty <laughs> no trzynaście, czternasty Przemysław Sulima, pozdrawiam, piętnasty Ola Walasek, pozdrawiam i szesnasty Ola Zagerżon, pozdrawiam oraz Natalka Kostka, pozdrawiam. To by było na tyle, a teraz bonus kaczuszki! Tylko włączę sobie muzyczkę. Tak, pozdrowienia jest dla wszystkich z A i B. Tak. I będzie nie... A, może nie, niestety. Może. Dobrze. Mm-mm. Mm. Kaczuszki. Taka czaszka szkło i ogonek też ma. Pa, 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 pa. Taka czaszka dzióbek ma. Taka czaszka szkło i ogonek też ma. Pa, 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 pa. Taka czaszka dzióbek ma. Taka czaszka szkło i ogonek też ma. Pa, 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 pa. Taka czaszka dzióbek ma. I ogonek też ma. Bo wszystkie kaczki lubią i uwielbiają go. Nurkować, wesoło skakać i trawkę jeść.
I trawkę jeść.
Tak. Kąpać się. Dobra, przewijamy.
Ha, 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 ha. Minutka. A to jest moja kotka. Mama. Halo, tu! Przywitaj się z widzami. No zabierz ją! Ratunku! Siostra mnie bije. Spokojnie. Nie krzycz. Tak, tak, tak. Nie, nie dziab mnie. Nie dziab mnie, nie. No Sara! Tak, dziękuję. To tyle na, na dzisiaj i więc jutro będzie następny vlog. Pa!